To wasz dziewiąty mecz w tym sezonie i dziewiąta porażka. Sezon zasadniczy ewidentnie nie ułożył się po waszej myśli.
Tak, to prawda. Nie będę ukrywał, że liczyliśmy na kilka punktów. Tak naprawdę, nie wiem, może 3, może 4. Natomiast jest to nasz pierwszy sezon. Co prawda mamy kilku zawodników, którzy już tutaj grali, ale tak naprawdę większość z nas ma przerwę od grania od 5 lat, więc myślę, że to kwestia czasu, że potrzebujemy się też rozegrać i przede wszystkim kondycyjnie odstajemy od wszystkich.
Dzisiaj początek meczu całkiem niezły. Do pewnego momentu trzymaliście kontakt, no ale później trochę się to wszystko rozjechało. To efekt bardziej braku koncentracji, czy właśnie braku siły do biegania?
Można to zauważyć tak naprawdę w kilku naszych meczach. Jeżeli dobrze sięgam pamięcią, to chociaż mecz w drugiej kolejce prowadziliśmy 5-1 do 20 minuty, przegraliśmy 6-10, tak? Mieliśmy kilka takich meczy, gdzie do tej 20 minuty, 25 do przerwy jeszcze dało się to jakoś tam wybiegać, a później brakuje. Brakuje nam też tak naprawdę zawodników, ponieważ czterech mamy kontuzjowanych, kolano, żebro, coś tam, więc tak naprawdę brakuje i kondycji, i zmian.
W tym sezonie zasadniczym najbliżej było z OIRP Seniors i ze Śląsknetem, bo tam przegraliście 3 golami. Czy w tej grupie spadkowej, w drugiej części sezonu, to właśnie z nimi będziecie walczyć o ligowe punkty?
Tak naprawdę na drugą część sezonu chcemy wyjść bardziej zmotywowani. Mamy nadzieję, że kilka kontuzji tak naprawdę uda się doleczyć do przyszłego tygodnia i chcemy wyjść i po prostu wygryźć trawę i wygrać przynajmniej te dwa mecze, ale chcemy powalczyć z każdym. Mam nadzieję, że uda się urwać te parę punktów.
Teraz to twoje indywidualne statystyki, bo pod względem statystyk zdecydowanie górujesz w swoim zespole. Czujesz się też takim liderem na boisku?
Nie, broń Boże, nie czuję się liderem. Myślę, że u nas takiego lidera nie ma. Jeżeli jest, to jest on kontuzjowany, bo tak naprawdę w dwóch meczach Jarek Maszczenica jak był, widać było, że potrafił pociągnąć tę grę dwoma, trzema zagraniami i wtedy potrafiliśmy tak naprawdę odegrać się rywalom i nawet złapać jakiś kontakt bramkowy.
Perspektywa na tą drugą część sezonu jest trochę lepsza. Ci zawodnicy, o których wspominałeś, wrócą po kontuzjach, czy małe szanse na to?
Tak, no dzisiaj tak naprawdę pierwszy raz po kontuzji wrócił Mateusz Starzyk, który miał problem z żebrem. Na przyszły tydzień prawdopodobnie wraca właśnie Jarek. Pozostałych dwóch zawodników może być gorzej, bo u jednego to jest kolano. Także zobaczymy, ale mam nadzieję, że będzie u nas chociaż 10, żeby było te 4 osoby na zmianę.
Czyli druga część października i listopad będą należeć do Was.
Będziemy się starać, żeby nie zawieść tak jak w tej pierwszej części i mamy nadzieję na jakieś punkty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.